Po tylu latach rządów Prawa i Sprawiedliwości Ukraina, która jest bankrutem gospodarczym, demograficznym, która toczy wojnę, ma się za tak silne państwo, że w ogóle nie musi nas zauważyć, nie musi z nami rozmawiać, bo sobie bezpośrednio będzie wszystko ustalała z Niemcami, z Francuzami czy też z Amerykanami, bez żadnego naszego pośrednictwa. Nasi politycy zainwestowali mnóstwo czasu, wysiłku, mnóstwo naszych pieniędzy w to, żeby robić za jakiegoś adwokata Ukrainy w Europie, żeby wprowadzać Ukrainę do Europy i wszystko to jak krew w piach, ponieważ okazało się, że Ukraina to nie chce żadnego adwokata, Ukraina nie chce, żeby Polacy ją wprowadzali do Europy, Ukraina sama chce tam wejść, natomiast jak się spojrzy na mapę, to widać, że po naszym trupie mniej więcej chce tam wejść, a już na pewno po trupie naszych rolników. W związku z czym mamy absolutne bankructwo całej polityki ukraińskiej w wykonaniu naszego rządu. Wszystkie ich tezy się nie sprawdziły, wszystkie ich inwestycje się nie sprawdziły i wszystko, co robili, było po prostu błędne.